Mieszkanie dla singla z aspiracjami. Gdzie mieszkanie dla singla można znaleźć tak, aby spełniało wszystkie wymogi miejsca przystosowanego dla jednej osoby? Mieszkanie dla singla. Gdzie szukać, jak znaleźć mieszkanie dla singla? Oto singiel poszukuje mieszkania. Gdzie je odnajdzie? Które mieszkanie dla singla będzie najlepsze i na co singiel powinien zwracać uwagę przy zakupie lub wynajmie mieszkania? Mieszkania dla singla, czyli jak wybrać mieszkanie dla jednej osoby. Kultura już od ładnych kilkunastu lat, zamiast wyrażeń stara panna, stary kawaler, podpowiada nam określenie singiel, ponieważ obecnie zdążyliśmy uznać, że ona lub on mogą wybrać drogę przez życie, która nie zakłada wchodzenia w sformalizowane związki, choć ich nie wyklucza. Single poszukują mieszkań odpowiednich do swoich potrzeb. Samotne zamieszkiwanie. Badania wykazały, że single około trzydziestego roku życia prowadzą bardzo rozwinięte życie towarzyskie lub oddają się karierze. Nie wymaga mieszkania, które musiałoby pomieścić rodzinę. Od mieszkania singiel wymaga za to, aby przestrzeń lokalu była dokładnie dopasowana do jego stylu życia, a które zwykle jest dynamiczne, przynajmniej w większych miastach. Singiel w swoim mieszkaniu chce także przyjmować gości, choć nie chce przepłacać za metry kwadratowe. Status społeczny singla, singiel to pełnoprawna kategoria socjologiczna, wymaga mieszkania łatwego w użytkowaniu, funkcjonalnego, często przystosowanego do pracy zdalnej lub położonego w dobrze skomunikowanych punktach miasta. Czego singiel może wymagać od mieszkania? Single zazwyczaj wybierają mieszkania jedno- lub dwupokojowe. Jeśli brak partnera lub partnerki w prowadzeniu gospodarstwa domowego, to ważne stają się również kwestie ekonomiczne, czyli na przykład niski czynsz, ale także dostępność do usług w okolicy, łatwość dojazdu do pracy. Niski czynsz mieszkania dla singla niekiedy trudno pogodzić z tymi cechami mieszkania, które wzmagają mobilność, znajdują się w dobrze skomunikowanych punktach miasta. Nauki społeczne powiadamiają nas też o tym, że single należą do osób wyjątkowo zindywidualizowanych, mają własne wymagania, czasem nawet kaprysy, a nade wszystko cenią sobie wolność i możliwość rozwoju. Mieszkanie dla singla powinno odpowiadać na tę potrzebę. Wybierając własny styl życia, single, to również dane badawcze, wcale nie przekreślają możliwości mieszkania z inną osobą na czas dłuższy lub krótszy. Zatem jeśli tylko stać ich na to, preferują mieszkania z lekką nadwyżką przestrzeni. Powiedzmy czterdzieści metrów kwadratowych to lokal, w którym swobodnie mogą poczuć się już dwie osoby.
Gdzie szukać mieszkań dla singla? ImmoBooking kropka p l to portal, gdzie mieszkanie singiel znajdzie łatwo. Większość naszych propozycji dla singli dotyczy wynajmu kawalerek. Obsługujemy w sposób specjalny tę grupę klientów i trafiamy w jej potrzeby. Mieszkanie w pojedynkę oznacza posiadanie przestrzeni lokalu wyłącznie dla siebie. Za tym idzie przystosowanie, swojego rodzaju dokładne spersonalizowanie mieszkania, w którym będzie przebywać tylko jedna osoba. A w ImmoBooking kropka p l mamy te istotne sprawy na uwadze, ponieważ jesteśmy portalem, gdzie mieszkanie dla singla znajdą wszyscy zainteresowani. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i zapraszamy do odsłuchania innych wyjątkowych treści popartych faktami. Zespół ImmoBooking kropka p l. Treści zamieszczone na blogu ImmoBooking mają charakter wyłącznie informacyjny lub reklamowy i nie stanowią porady prawnej, inwestycyjnej lub podatkowej. Informacje zawarte na blogu mogą nie uwzględniać wszystkich aspektów istotnych dla danego zagadnienia oraz mogą wyrażać indywidualną opinię właściciela serwisu. Jednocześnie informujemy, że materiały zamieszczone w serwisie stanowią utwory w rozumieniu przepisów ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych.